Witam Państwa serdecznie. Jest połowa lutego, jeszcze mrozik delikatny trzyma, jest około minus dwóch stopni, ale to dobry czas dla osób, które nudzą się już w domu, żeby na działce przyciąć taką jabłonkę. Ona była formowana tutaj na taki parasol z czterech odnóg, ale jak widać puściła strasznie dużo wilków. Niestety w tamtym roku nie miałem czasu na zbytnią opiekę nad tą jabłonką. To jest stara jabłonka, długo nie owocowała, dlatego stwierdziłem, że czas ją uformować, przyciąć, pobudzić do wzrostu. Ona miała tutaj jeszcze jedną taką odnogę, nawet chyba grubszą od tej, która tu jest. To drzewo ma około dwudziestu lat. Miała około pięciu do dziesięciu bardzo marnych jabłuszek co roku. Także ją przyciąłem i od razu po przycięciu już miała około skrzynki jabłek. Te jabłka się polepszyły, były troszkę wyższe, większe. No ale po zbiorach, w czasie zbiorów strasznie dużo takich wilków wypuściła. Przygotowałem sobie drabinę, taczki na gałązki, bo nie ma co śmieci zostawiać po takim przycięciu, oraz sekator teleskopowy i malutki taki z sieciówki, bo oczywiście jak to na szybko nie można znaleźć żadnego lepszego sprzętu, ale i tym damy radę. W ogrodzie jest ważne to, żeby się ogrodem cieszyć, a nie przejmować jakimś yy, sprzętem. Yy, nawet takie z sieciówki za dziesięć piętnaście złotych sekatorki dają sobie radę na czas około roku, dwóch lat, bez problemu nam będą służyć. Także nie musimy wydawać wiele pieniędzy, żeby cieszyć się ładnym ogrodem. Teraz te wilki wszystkie podejdę na drabinę, pokażę z bliska. Zrobimy cięcie korekcyjne, cięcie takie modelujące. Zrobimy z tego drzewka taki zwisający parasol, bo nie liczy się w jabłoniach ilość owoców, bo zazwyczaj czym więcej owoców, tym one są drobniejsze, mniej smaczne.
A zrobimy cięcie takie pielęgnacyjne i formujące, żeby miała mniej owoców, ale za to większych, smaczniejszych. Taki nadmiar gałęzi, już teraz widać, że jest gęsto, a co dopiero jak przyjdzie na każdej gałązce po wiele liści. Drzewko będzie zacienione, będzie gorzej owocować, a ponadto jest większa możliwość, żeby tą jabłonkę łapały różnego typu choroby. Ona miała tak samo tutaj już dużo wilków takich pobocznych od pnia. Tutaj już można zobaczyć, to troszkę powycinałem. Tutaj miała strasznie dużo takich wilków jak te. Zostawiłem sobie trzy. Jeden, drugi i tutaj trzeci. Zostawiłem je, gdyż mam w drugim końcu ogrodu jabłonkę, która ma potężne jabłka wielkości dużego kubka. Ładniutkie, czerwone, soczyste, kruche jabłka. Tam rośnie ta jabłonka. Ale w, w tym roku będę testować szczepienia. Mam zamiar sobie kupić specjalny sekator do szczepień. Można to robić oczywiście też specjalnym nożykiem, okulizatorem. Ale na tych trzech pędach spróbuję sobie zaszczepić właśnie tamtą jabłonkę. Jak przyjmą się szczepienia za rok czy dwa, jak dalej ta duża jabłonka będzie miała kiepskie owoce, to wytnę ją tutaj poniżej, mimo że to już jest taka starsza jabłonka, ale na tych na kilka lat jeszcze będzie ładne drzewka z nowym, po prostu z nową odmianą. Niestety nie znam tamtej odmiany, bo to była jabłoń kupowana w hipermarkecie, ale nie zawiodłem się. Są bardzo ładne owoce, dlatego zaszczepię je na tej jabłoni. Proszę zobaczyć, jestem już na drabinie w koronie drzewa. Proszę zobaczyć, ile ona tu od głównego pędu wypuściła takich półtora metrowych, dwumetrowych wilków. Co prawda z ładnymi rozgałęzieniami już na górze, ale to nam jest niepotrzebne. Drzewo ma rosnąć tak, jak my chcemy. Ma nam służyć dobrymi plonami.
A to robi tylko zacienienie sama dla siebie tutaj od góry. Te wszystkie pędy są do wycięcia całkowitego. Te wszystkie pędy tutaj są do wycięcia. Jak widać tutaj, o, tu wszystko jak najbliżej tej obrączki przycinamy. Nie pokazuję palcami, bo jestem w rękawiczkach. Jest mrozik, także sobie pomagam takim bambusikiem. Mam nadzieję, że to wszystko dobrze widać. Tutaj jest taka obrączka, pół centymetra ma mniej więcej. I od razu przy tej obrączce tutaj, gdzie jest ta kreseczka, tniemy. Tak samo było kiedyś cięte tutaj, około dwóch, trzech lat temu. Jak tak przytniemy, to roślina pobudza tutaj taką y, skorupkę, która się tak zalewa i tu się zasłoni całkowicie y, ta, to miejsce cięcia. I takim sposobem cięcia tutaj przy obrączce, jak ta roślina tutaj sama się zasłoni, nie będzie powodowało takie cięcie żadnych chorób. Tak jak pokażę tutaj, jeszcze poprzedni właściciel ciął gałązkę, nie wiem, czy to dobrze widać, taką większą. Ona jest tu poszarpana, to się nie zalało tutaj, zrobiło, zrobiła się rana i takie cięcie powoduje po prostu do choroby drzewa. Najlepiej oczywiście byłoby tą gałązkę już całkowicie uciąć, mniej więcej tutaj na takim rozgałęzieniu, gdzie jest gałązka starsza, owocująca, która rośnie yy, poziomo. Także tu by pasowało zrobić takie cięcie, o tutaj. Ja jeszcze ją zostawiam, bo ja obetnę te wszystkie wilki, które rosną, także nie będzie miała dużego obciążenia. Zostawię jeden główny pień z małymi bocznymi owocującymi pędami. Także robimy cięcie przy obrączce, żeby nam się to drzewo zalewało. Tak samo pokażę tutaj już całkowicie zalaną gałązkę, która była przycięta rok temu. Proszę, jest ładnie przycięta, ona się sama zasklepiła. Także nawet nie stosuję zbytnio smarowań maściami ogrodniczymi. Te maści są oczywiście skuteczne, ale przy takich gałązkach dwu do trzy centymetrowej średnicy jest to niepotrzebne. Drzewo sobie samo poradzi i tak się zasklepi. Przy takich większych cięciach, jakbyśmy robili tutaj cięcie, tak jak pokazuję bambusem, To już tutaj ma gałązka około pięciu do siedmiu centymetrów średnicy, więc tu już takie smarowanie maścią ogrodniczą zalecam zrobić, żeby nie pojawiały się różnego typu szkodliwe grzyby, żeby to dalej nie, nie zachciało sobie tutaj po prostu gnić. Tutaj są wszystkie ładne z tamtego roku obcięcia. Proszę zobaczyć, jak to już ładnie się zalewa. Teraz pokażę, chwilkę zajmę się wycinaniem, bo jestem sam, nie ma mi kto trzymać kamerki, dlatego przytnę to drzewko. Tak samo tutaj z tej strony jest mnóstwo takich odgałęzień. Tutaj już kilka gałązek przyciąłem. Zostawiamy takie obrączki. Jeszcze te malutkie e, tutaj po innych malutkich gałązkach, które ten, to nożykiem tu sobie poprawię, żeby nam tu ładnie się zabliźniło, tak jak tu. O, proszę zobaczyć, taką obrączkę, takie niecałe pół centymetra, nie więcej, nie tniemy wyżej, nie może to być centymetr. Tniemy taką gałązkę maksymalnie pół centymetra od tej tu skorupki, żeby zostawić tą taką obrączkę. Tak samo tutaj. Ona jest ze dwa trzy milimetry gałązka ścięta, tak jak nam sekator pozwala. Tak samo tutaj. Już proszę zobaczyć, już jaki jest prześwit, mimo że jeszcze wszystkiego tam nie obciąłem, bo tam dalej mam tak ciasno, że tym dużym sekatorem nie wejdę, a mały mi spadł, także muszę zejść z drabiny i dokończymy. Tak samo tutaj jest przycięta gałązka, zrobiłem cięcie tak samo tutaj. Tutaj zrobiłem cięcie takie korekcyjne, modulujące. Młode gałązki jednoroczne, które wyrastają z takiego, to jest dwuletni, a tutaj jest, gdzie te jaśniejsze, to jest pęd jednoroczny. On był troszkę dłuższy. Ja go obcinam tak, tu jest jedno oczko, tu jest drugie oczko i nad trzecim oczkiem od razu tutaj pokażę, nie więcej niż pół centymetra robimy cięcie. Zawsze za takim tu będzie nowa gałązka, nowy listek. Nie zostawiamy takiej trzy do pięciu centymetrowej gałązki bez żadnego pąka. Ta gałązka nam później uschnie, także nic z tego nie będzie, będzie się choroba toczyć dalej. Także już, już efekty widać, a wyciąłem około czterech takich większych gałązek. Już jest duży prześwit. Za chwilę będziemy kończyć.
Witam ponownie. Jabłonka jest już przygotowana na wiosnę, prawidłowo obcięta w formie parasola. Teraz ją pokażę może z drugiej strony. Jeszcze dosyć śniegu zalega, ale jabłonka jest już gotowa. Tak forma parasola, taka forma parasola jest zrobiona. Od głównego zostały jedna, druga, trzecia i tam z tyłu czwarta odnoga, która tu się oczywiście też rozgałęzia. Jest wszystko przycięte. Tu widać miejsca cięcia. Młode gałązki, takie dziesięć do dwudziestu centymetrowe, zostały zostawione. Też nie można rośliny maksymalnie skracać od razu. Trzeba kilka gałązek zostawić. O, i tak ten parasol wygląda. Teraz pozostaje mi tylko pokazać tu od spodu, jak to wygląda. O. No i oczywiście już się ciemniej robi. Także jeszcze tylko posprzątam ten bałagan. Wszystkie te gałązki muszę posprzątać i efekt jest gotowy. Dziękuję za pozostanie do końca. Mam nadzieję, że ten filmik pomógł w czymkolwiek. Jeśli będą jakieś pytania, proszę pisać na Instagramie lub pod tym filmikiem. Postaram się na wszystkie pytania odpisać. Dziękuję i pozdrawiam przy tym prawie już zachodzącym słońcu.